Hejka wszystkim, witam Was na moim kanale. Tak jak Wam wczoraj mówiłam, dzisiaj robimy specjał na 300 obserwujących. Także jedziemy na zawody i widzimy się na zawodach. Okej, ogólnie tutaj mamy już mojego hobby horse'a. Za chwilę będą moje konkurencje. I zobaczcie, jaki sobie piękny kantarek kupiłam, taki dla Frygi. Oczywiście będziecie mieli w filmie też zdjęcie, jak Fryga w nim wygląda. No i widzimy się na przejeździe.
Gotowa? Zaczynam. Czy Marta Lipińska biegnie tutaj? Bo jest zapisana. Przygotuje się Marta Lipińska. To był powiew w powietrzu.
Hejka, właśnie jesteśmy po zawodach, po obiadku, jesteśmy w naszym hoteliku. Tutaj możecie sobie też zobaczyć ten kantarek. Myślę, że bardzo ładny jest. Mamy taki uwiązik, a właśnie ten uwiązik był w takiej paczuszce, co pani, która organizowała te zawody, dawała dla każdego dziecka w podziękowaniu. I tutaj mamy też takie flo. Także ogólnie zawody były bardzo profesjonalne, bardzo podobało mi się to wszystko. Oczywiście była też rozprężalnia, przygotowywałam się do tych zawodów. I ogólnie powiem Wam jeszcze o jednej rzeczy.
Bo ogólnie na koniec zawodów każdy miał taki numerek, co nie? I wrzucało się te numerki do takiego worka, gdzie później pani losowała i dawała nagrody. No i ja obecnie miałam numerek startowy 27. No i było około 15 lub 10 losowań. No i mówię już praktycznie na końcu, że nie no, przecież już nie ma szans, nie? A później przedostatnia byłam wylosowana i w takiej oto torebeczce pięknej była, zobaczcie, taka śliczna dereczka. Tutaj mamy takie przeciwdeszczowe i tutaj takie misiowate. I zobaczcie, według mnie ona po zapięciu bardzo ładnie by wyglądała. Naprawdę taka krótka treningowa. Także zaraz się widzimy na jakimś spacerku. No i właśnie wyszliśmy przed nasz budynek. Można przetestować tą dereczkę, bo pada deszcz. Więc ogólnie tutaj mamy takie kwiatuszki, mamy kamień, taką trawkę. No i możemy iść tutaj. Tutaj mamy taki widoczek. Zobaczcie. No ogólnie fajne miejsce. O, tutaj sobie można posiedzieć. <laughs> Patrzcie, jak napadało.